Hey, hey. So there he is, huh? <laughs> So listen, Tony, I know you did a good thing for us, and I know you've been lying low for a long time. So I want you to take it easy for a while, huh? Vincenzo will look after you. You need some money? Ask him. You need a job? Lucky will take care of you. What more could a family guy ask for? Even my son don't got it so good.
But, Mr. Leone, I thought we got history. I mean, I've done a lot for this family. And now you're expecting me to take orders from this. Well, it just doesn't seem right.
Tony, I know what you did, and no one is more grateful than me, honestly. But the idea that you walk in here and start to question my leadership right away is, quite frankly, out of order. Capiche?
I understand, boss.
So when you need something, give Vincenzo a call down at Atlantic Quay. He'll take care of you. Won't you, Lucky?
Of course, boss. Anything you say. Tell you what, we can go there now. I got you a nice little place to stay, Tony. It's got you written all over it. We'll head there first.
Yeah, you're all heart.
Witam, z tej strony Sonny Forelli, czyli ja, i dzisiaj będziemy grać w GTA Liberty City Stories, czyli kolejną część poboczną, która wyszła na konsolę PSP albo PlayStation 2. To jest stream ogólnie z konsoli PSP, z emulatora, ponieważ konsoli oryginalnej PSP nie posiadam, posiadam PlayStation 2, ale obraz byłby gorszy. Tutaj mamy ładniejszy, więc bez przedłużania już zaczynajmy. A po kolejny odcinek zostawcie 20 łapków w górę, to zrobię kolejny z tej części. A teraz zaczynamy, let's go.
This is it, Tony. Home sweet home. Beautiful, ain't she?
This shithole is supposed to be my home?
Oh, I think it's very you. Now you're disrespecting old Vincenzo. Now, tough guy, get your ass upstairs and go put on some decent clothes. I don't got all day, so move.
Właśnie tutaj będziemy mogli mieć naszą kryjówkę, w której to możemy zapisać grę. Tam będzie serduszko jeszcze w kuchni, ale teraz się nie pokazuje. Ale będzie. Tutaj jest chyba kuchnia. Tak, i tu powinno być to serduszko, którego nie ma. Bardzo dziwne, może to jest wersja różnie od PlayStation 2. No w każdym bądź razie nie możemy wyjść, dopóki... Nie, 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 Antonio. Ale sobie zmapowałem guziki. Przy kontrolerem. To mi się teraz nie chce podłączać. Ubraliśmy się w strój mafii Leon, strój mafiarza. Teraz możemy, jak mamy strój mafiarza, możemy iść na dwór. Po prostu, żeby tam pójść do tego kolesia, który tak coś myślę, że będzie jednym z głównych bossów. Ale dobra. O, tutaj standardowo możemy samochód zapisać w jednym tylko garażu. Nie myślcie, że w dwóch, bo mam dwa. Nie, tylko jeden garaż. Skąd wiem, bo testowałem. I to właśnie dlatego, że testowałem <laughs> to wiem. Ale dalej nie przechodziłem tej fabuły, tylko tak po prostu ten początek. No ten początek to ja wiem. Ale dobra, chcemy tak, zawieźć tutaj, wsiąść do auta, tak. No dobrze, no to...
Now take me to my place.
To tak łatwo.
Welcome to the Pilgrim's Pantry!
Dziękuję. Nie mówię, nie będę słuchał radio. Mi się nie podoba, że taki silnik tego. Nie no, tam GTA będzie jeszcze spoko.
Jeans powiedział, czy coś takiego, takie normalne w miarę, a tutaj nie wiem. Tutaj nie wiem. Tutaj nie lubię na PSP muzyki, ale Vice City Stories jest kilka bo ja trochę zaoglądałem tego Vice City Stories. Ale Liberty City Stories nie spoilerowałem. Zobaczmy, co się...
Jesus, Tony, you drive like a bitch!
Coś ty znowu powiedział?
Watch the goddamn car!
To było wolne działanie, dlatego Watch the goddamn... Przecież cię nie wybuchnę, koleś, spoko. Chill bomb. Dobra, ja się tu pomyliłem, to trzeba tu... Ja wiem, takie rzeczy robię. Jest źle.
Hey, apartments cost money, Tony.
O, jakim cudem.
Just you remember who pays the bills around here. Me, Daddy Vincenzo over here. So from now on, you work for me. So I better see you back here real soon.
Nie podobasz mi się, koleś, jesteś na pierwszej czarnej liście. Pam, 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 pam. Oj, oj, się zacina. To dosyć stara gra, klatki spadają. Kiedyś to były tylko 30 klatek maksimum. A to jest Callahan Bridge Unfinished. Czyli, że most nie jest jeszcze dokończony i pewnie nie będziemy mogli przejechać, bo tu będą blokady, które za chwilę wam tutaj pokażę. Blokada drogowa, no właśnie, tutaj nie można żadnym cudem przejechać, a jakbyśmy przejechali, to byśmy spadli. A tam na dół jest woda. A czy na tym pływać? Nie wiem, chodź się, domyślam. Pewnie nie. Szczerze patrząc, to nie jest taka nazwa.
You.
Vice City Stories mówiące tak naprawdę to murzyny. Wiadomo, że murzyny są lepsiejsze. No to dobrze, że się bawią na rzeczy. To jest plus. Te nowe GTA 6. Nie, nie, to na razie chcemy przejść z
Hey, Mama says I got an Oedipus complex.
Skalem. Nadrobić sobie, bo są naprawdę fajne. Są naprawdę fajne. Tutaj zamknięty jest tylko to się otwiera dopiero o 22 czy jak. Czemu jest zamknięty? Sobie zobaczymy. Tutaj mamy kryjówkę protagonisty GTA 3. Tutaj była właśnie ta kryjówka, tu był ten garaż. To jest jego... O ja, ale się do mnie otworzył teraz.
I just borrowed this ride.
No, koleś wypieprzył.
Steering wheel is in my gut.
Tu możemy standardowo rozejrzeć się i robić różne rozwałki, misje. U, tu jest fajna rampa, fajnie by jakby się dało. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Dobra, przyjechał chociaż. Może sobie wsiądziemy do taksówki, tak jakby.
Be brave. You look like you could do with a walk. Hey, Trick, don't push me. I don't have that one, man.
Wiem, że mam
No hating
copyright.
24/7.
To nie był mądry pomysł.
Come on, boo, don't grab.
Mogłem wyłączyć radio w ustawieniu. Jestem głupi.
I don't do the effort shit.
To powiedział, że mam być mądry.
What? You didn't see me?
O, motory są. No dobra, daj motor.
We get a move on, please?
Trudno, już copyrighta jak to przeżyję. No trudno. Tu mamy wojskowy samochód. Tak jak wejdziemy, o, to co mówiłem, misje poboczne, typu rozwałki czy coś, to tutaj jest taka misja z zabawkowymi samochodzikami, o ile się nie mylę. To są zabawkowe samochodziki. Albo helikopterki, albo inne tam takie. No to chodzi o to też, że takie zabawki masz. Takimi zabawkami jest, robisz terroryzm. Ale o to chodzi. Nie, wyłącz. Oj, tu mamy wojskowy. Nie wiem, czy ona się przez przypadek nie zrespiła. Błędem napisane, nie wiem. Szczerze. W ogóle fajnie wszystko jest w budowie. O, tu też mamy radio. Tu był...
Thank you.
To pamiętam, że Big Benz właśnie w Vice City Stories skoczył z tyłu takiej ciężarówki, która się nazywał Varanx. Varanx to były ten jego kryjówka pierwsza. To był Varanx, nie wiem, to jest taka ciężarówka wojskowa, gdzie się przewozi, nie wiem, broń, jakieś skrzynki, żołnierzy może też, ale nie znam się na takich rzeczach, aczkolwiek przewozi się tu na pewno skrzynię jakieś czy coś, jakieś wojsko przewozi broń sobie. Właśnie tak ciężarówką, jakieś uzbrojenie. Sobie możemy wejść zobaczyć jeszcze jedno miejsce, bo tu z tego co pamiętam GTA 3 była taka łódka. Chyba? O, czemu ja miałem widok z oczu widać? Tylko tak na chwilę. Widok z oczu widać był.
Nie ma łódki. No dobra, to tutaj będę się musiał z wami pożegnać, widzowie. Chcecie, to se zasubskrybujcie kanał. Nie chcecie, nie musicie, nic. A zapomniałem, czym się bije. <laughs> Przydałoby się znać takie rzeczy. Ło, jakie umi sztuki walki jakieś. Ćwiczy pan coś? Ja się nie chwalę, ja mam talent. Ło. No dobra, w każdym razie to się z wami pożegnam. A, jeszcze mieliśmy zobaczyć, czy bohater umie pływać. Ja się domyślam, aczkolwiek... Dobra, zobaczmy. Czy umie pływać? Czy umiesz pływać? No. Nie, nie umie pływać, ale tam była kamizelka kuloodporna na molo. Kuloodporna to jest. Chciałbym ją sobie kiedyś zebrać. No i teraz oczywiście do szpitala. Zbędne tutoriale, jak działa szpital, hospital, to jest pan. Jak działa szpital, to ja wiem, żeby się radzić zabić, ale dobrze, bo w prawdziwym życiu tak nie działa.
Come on, I've got houses to sell here.
No i tu jak przyjdziemy do radiowozu, dostaniemy shotguna za darmo. Działa uspiecznie, więc nie wpisuję żadnych cheatów, bo ja nawet nie znam. Poza tym na klawiaturze cheaty do konsoli z konsolowymi guzikami. Oj, w policji nie ma radia. Super. O, i tu widzicie, mam shotguna.
Don't annoy me.
Mogę strzelać do ludzi. Nie ruszaj się, do ciebie strzelę. Rusza się!
I'm enjoying this.
Ha, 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 ha. Jestem terrorystą, który terroryzuje miasto. Na glebę, śmieciu. O, ty, Łukasz.
You're trying to kill an old lady?
Tackle him! You ain't taking me alive, assholes!
Ostatni klatek. O ja. Nie powstrzymam się. A złamał helikopter. Czegoś tam.
Nie rób tak.
Ha.
Nie, tu nie ma wyjazdu. Mnie zaraz goni. O nie, jeszcze jakieś typy z pałacu. O nie. Ja O, mam mogę sobie... O, ale fajnie. No. Przestań mnie już gonić. Nie robić tak. Znowu. No, gratulacje dla mnie, jestem Einstein. Wow, minęłem. Pora ciągnik. Tam jest motor.
Come on now.
Ale to nie sobie tu pochodzę.
Hurry up, I'm late for a swinging party.
Chodźmy, ile skoków mu to zajmie. Mogę wsiąść na motor. O, i w ogóle to jest fajnie, że tu się włącza alarm, jak stracisz samochód i jak będzie jechała policja, to się zatrzyma.
LA massage in 5 minutes.
Albo zatrzymuje się. Bo tutaj prędzej mogę
Man, traps, man.
Ale to w każdym GTA tak jest, że policja bardziej przeszkadza niż pomaga.
Crazy mafia. Kill me some mafia, take the ears.
Co mafia, co? Jeszcze nie jestem w stroju mafioza, już mnie jest.
Chicken brains.
Przebrałem się normalnie, nie wiem, czy będzie dobra. Ale dobrze, może jedziemy do kryjówki i sobie zapiszę. A wy widzimy się, jak nie zapomnę, to zapiszę, to się zgubię jeszcze zapiszę. A wy subskrybujcie i lajkujcie, żeby było więcej. Jeszcze Amunarki odwiedzę na koniec. Tyle. Będzie już koniec.
I've got a date with a cheese deluxe.
No finance, no romance. No
A wy lajkujcie, subskrybujcie, jak będzie 20 łapek w górę pod tym filmem, albo przynajmniej 10.
My hairstyle is 60% grease.
Albo może, dobra, dawajcie 15, to robię kolejną część.
Hey, Mama says I got an Oedipus complex.
I got all your home defense needs.
Zobaczmy, co on tu ma nam do zaoferowania.
No finance, no romance. Putting my coochie on the internet.
No, ale zajebiście.
Bitch, I'm doing me.
Pistolet. SMG.
You don't me.
Tak mało? Ta nie chcę. Chłopie, tu się uderzy.